Witajcie na moim kanale. Dziś zapraszam Was do mojego zakątka, gdzie dzieje się wiele wspaniałych rzeczy. Przygotowałam dla Was film pełen inspiracji, smaków i zieleni, prosto z mojego ogrodu i domu. Dziś zanurzamy się w domowe rytuały, od pysznego, zdrowego jedzenia, które przygotowuję z sercem, po chwile spędzone na świeżym powietrzu, wśród moich ukochanych roślin. Pokażę Wam, jak z prostych składników tworzę coś wyjątkowego i jak cieszę się każdym dniem spędzonym na łonie natury. Będziecie świadkami procesu powstawania domowego twarogu, od zsiadłego mleka przez delikatne podgrzewanie, aż po moment, gdy gotowy, pachnący ser ląduje na talerzu. Zobaczycie, jak dbam o moje warzywa i owoce i jak natura potrafi zaskoczyć nawet deszczem w najmniej spodziewanym momencie. Czeka nas również wizyta na lokalnym bazarze, a także spotkanie z uroczymi małymi stworzeniami, które zawsze wywołują uśmiech na mojej twarzy. Na koniec zaproszę Was do mojej kuchni, gdzie wspólnie przygotowujemy zdrowy i smaczny obiad. To będzie czas pełen domowego ciepła i radości z prostych rzeczy. Mam nadzieję, że ten film sprawi Wam przyjemność i zainspiruje do własnych kulinarnych i ogrodowych przygód. Przygotujcie się na dawkę naturalnego piękna i domowych smaków. Zaczynamy! Dzień dobry! Zaczynam od przygotowania domowego twarogu. Staram się robić go samodzielnie. Kilka dni wcześniej nastawiłam mleko w słoju, żeby się zsiadło. Mam tutaj wszystkie potrzebne narzędzia. Durszlak, garnek, pielucha tetrowa i termometr. Teraz wlewam zsiadłe mleko do garnka. Garnek stawiam na kuchence. Nastawiam odpowiednią temperaturę i czekam. Ważne jest, żeby mleko nagrzewało się powoli i równomiernie. Pilnuję tego na termometrze, żeby było dokładnie tak, jak trzeba. Nie za gorąco, nie za zimno. To klucz do oddzielenia się sera. Ten proces jest bardzo ciekawy. Zaczynam widzieć coraz wyraźniejsze grudki sera. Teraz biorę pieluchę tetrową i wkładam ją do durszlaka. Używam pieluchy, bo świetnie filtruje i jest wielokrotnego użytku. Ostrożnie przelewam zawartość garnka, żeby serwatka odciekła przez pieluchę. Muszę to robić powoli, żeby nic się nie wylało i żeby cały ser został w pielusze. Chwytam końce pieluchy i delikatnie odciskam nadmiar serwatki. Robię to ostrożnie, żeby nie zniszczyć struktury sera.
Później zakręcam pieluchę i zostawiam ją w durszlaku, żeby reszta serwatki swobodnie odciekła. To musi trochę potrwać, żeby ser był odpowiednio suchy. To czysta serwatka, którą też później wykorzystuję. Serwatkę przelewam teraz do butelek, nic się nie zmarnuje. Minęło kilka godzin. Ser leżał w lodówce, żeby nabrał odpowiedniej konsystencji. Teraz wyjmuję go na talerzyk. Jest taki świeży i kremowy. Otwieram słoiczek z dżemem porzeczkowym. Zrobiłam go kilka dni temu, używając porzeczek z mojego ogrodu. Ten dżem jest idealny do świeżego twarogu. Kroję ser na kawałki i nakładam na niego dżem. To jest prosta, ale jakże smaczna przekąska. Uwielbiam to połączenie. Jestem przy grządce, gdzie kilka dni temu posadziłam tu sadzonki buraka. One już trochę podrosły. Miałam dosiać resztę nasionami buraka ćwikłowego, ale nagle zaczęło padać. Przyroda potrzebuje wody, więc to dobrze. Widzę, jak deszcz spływa po ziołach w doniczce, które stoją na tarasie.
Woda leci z rynny. Cały ogród jest teraz mokry i świeży. Wszystko wydaje się odżywiać pod wpływem tych kropli. To spokojny widok. Deszcz ustał, więc wracam do grządki z buraczkami. Ziemia jest teraz idealnie wilgotna, co ułatwi mi pracę. Spulchniam ziemię wokół młodych roślin, żeby miały więcej miejsca do wzrostu, a także przygotowuję fragment grządki do siewu. Przegrabiam dokładnie, żeby ziemia była luźna. Robię małe dołeczki i wrzucam do każdego po jednym ziarenku. Staram się zachować odpowiednie odstępy. Zasypuję je ziemią. To jest precyzyjna praca, ale bardzo satysfakcjonująca. Na koniec podlewam świeżo zasiane buraczki, a także te młode, które już rosną. Podlewanie pomoże nasionom szybciej wykiełkować i wspomóc wzrost młodych sadzonek. Idę przez ogród. Najpierw podchodzę do grządki z cukiniami i dyniami. Rosną tu pięknie, są już spore owoce. Idę dalej do grządki z ogórkami. Sprawdzam, czy są gotowe do zerwania. Kilka już dojrzało, więc je zrywam. Wkładam je do mojego koszyka. Idę dalej do grządki z fasolą karłową. Widzę, że na kilku grządkach urosło trochę fasolek, więc je zrywam i wkładam do koszyka z ogórkami.
Sprawdzam dokładnie, czy są jeszcze jakieś fasolki na krzakach, bo czasem ukrywają się pod liśćmi. Idę dalej, zrywam piękne, świeże liście sałaty i wkładam do koszyka. Sprawdzam też, czy są pomidorki koktajlowe. Jest tylko jeden, więc go zrywam. Malutki, ale swój. Zatrzymuję się przy krzaku z czerwoną porzeczką. Zrywam kilka kulek i próbuję. Są lekko kwaśne, idealne. Teraz już wracam do domu z moimi zbiorami. Jestem na bazarze. Uwielbiam tu przychodzić. Zawsze jest tyle świeżych produktów. Rozglądam się po straganie. Widzę arbuzy, są takie soczyste. Dalej jest bób, są też piękne czerwone pomidory, świeża kukurydza i słodkie maliny. Zawsze znajdę tu coś ciekawego.
Coś wybieramy, proszę bardzo.
Jestem obok małych zwierząt i zawsze muszę się tu zatrzymać na chwilę. Po prostu nie mogę przejść obojętnie obok tych pisklaków, tych puszystych, żółciutkich kuleczek. Są takie malutkie, a już biegają z taką energią. Każdy z nich to mała, żywa istotka.
Obok widzę też małe kaczuszki. Są takie rozkoszne ze swoimi płetwiastymi nóżkami i tym charakterystycznym kaczuszkowym chodem. Poruszają się trochę niezgrabnie, ale za to z wielką ciekawością eksplorują otoczenie. Widać, że czują się swobodnie w swoim statku, trzymają się blisko siebie. Dalej są młode kurki. One są już trochę większe od pisklaków, ale wciąż wyglądają na takie delikatne. To zawsze poprawia mi humor i przypomina o prostych radościach życia. Po prostu podziwiam te maluchy i ich beztroski świat.
Pióra poleciały. A pani może sobie dodawać, one pójdą na dwór, całkiem co innego.
Dziś na obiad przygotowuję rybę z ryżem i surówką. To jeden z moich ulubionych szybkich obiadów. Idealny, gdy chcę zjeść coś lekkiego, a jednocześnie pożywnego. Do garnka wsypuję odpowiednią porcję ryżu i zalewam go wodą. Od razu stawiam garnek na kuchence i nastawiam do gotowania. Zawsze solę ryż na początku, żeby nabrał smaku podczas gotowania. Przykrywam garnek, żeby para została w środku i ryż równomiernie się ugotował. Teraz zajmuję się rybą. Myję ją pod kranem, dokładnie płuczę z każdej strony. To ważne, żeby ryba była świeża i czysta. Po umyciu delikatnie osuszam ją ręcznikiem papierowym. To kluczowy krok, bo sucha ryba lepiej się upiecze.
Do naczynia żaroodpornego wkładam papier do pieczenia. Dzięki temu ryba nie przywrze do dna i łatwiej będzie ją wyjąć. Rybę przyprawiam obficie solą i świeżo zmielonym pieprzem. Kroję ją na kawałki, tak aby łatwiej było je później porcjować i układać na talerzu, i wkładam do naczynia. Teraz kroję cytrynę w plasterki. Polewam rybę oliwą, żeby była soczysta, i na każdy kawałek kładę plasterek cytryny. Zakrywam rybę papierem do pieczenia. To pomoże jej upiec się równomiernie i zachować wilgoć. Wkładam naczynie do nagrzanego piekarnika. Ustawiam odpowiednią temperaturę wcześniej, żeby piekarnik był gotowy. W międzyczasie zabieram się za surówkę. Obieram marchewkę i dokładnie ją myję. Następnie kładę na desce świeżą kapustę i kroję ją na mniejsze kawałki. Marchewkę też kroję na kawałki, żeby wygodnie było ją włożyć do robota. Do robota kuchennego wkładam odpowiednią ilość majonezu. Świeżo zmielony pieprz to nadaje ostrości. Wyciskam także sok z cytryny, która doda surówce świeżości i lekkości. Wkładam pokrojoną kapustę i marchewkę do robota. Obieram i kroję na kawałki cebulę, dodaję ją również do środka. Miksuję wszystko razem, aż składniki się połączą i uzyskają odpowiednią konsystencję. Następnie wykładam gotową surówkę do miseczki. Na koniec kroję jeszcze trochę świeżego koperku. Sprawdzam, czy ryż jest już gotowy. Jest idealny. Otwieram piekarnik i ostrożnie wyjmuję rybę na stół. Wygląda apetycznie i pięknie pachnie. Nakładam kawałki ryby na talerz.
A obok ryż. Na koniec posypuję rybę świeżym koperkiem, co dodaje jej aromatu i ładnego wyglądu. Obiad gotowy do podania. Tak prezentuje się gotowy obiad. Ryba, ryż i surówka. To było moje dzisiejsze gotowanie. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną przez cały ten czas. Mam nadzieję, że ten film się Wam podobał i spędziliście ze mną miło czas. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi kolejnymi filmami, subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. Zapraszam Was serdecznie na następny film. Do zobaczenia!